Witajcie moi drodzy. A dzisiaj postanowiłem nagrać dla was vloga. Dawno, dawno nie było. Bardzo lakonicznie. Ale tak się składa, że ten weekend postanowiłem sobie sprawić całkowicie odpoczynkowy. Tak więc będę się delektował dobrym jedzonkiem i ciszą i spokojem, chociaż taką ciszą nie do końca, bo przyjechała do mnie rodzinka, którą muszę się zaopiekować. A w ogóle nagranie takie bardzo robocze, ale do rzeczy, do brzegu, do brzegu. O co chodzi z dzisiejszym vlogiem? Otóż, moi drodzy, w ramach przeprowadzonej ankiety zdecydowaliście, że do mojej głowy, którą przygotowuję, głowy ASMR, którą przygotowuję, wybieramy wariant czarny. I tak właśnie się stało. Dojechała do mnie wspaniała czarna głowa, którą będę niebawem uzbrajał. I teraz tak, pewne zaskoczenie. Z czym ono jest związane? Związane jest z pewnym faktem. Spodziewałem się, że będzie trochę większa. I gdy do mnie dotarła i uświadomiłem sobie, że jest ona nieco mniejsza niż w tej skali, do której się przygotowałem, pomyślałem sobie w pierwszej kolejności, że gdzie ja do tej głowy zdobędę uszy, które będą odpowiednio wyskalowane. No przecież nie założę uszu w skali 1 do 1 do mniejszej głowy, bo będzie z tym problem, jak to będzie wyglądało w ogóle śmiesznie. Ale byłbym gołosłowny, gdybym wam nie pokazał, o co w tym chodzi. Wewnątrz znajduje się komplecik. Do tego za chwilę przejdziemy. Tu jest jeszcze jeden element. Tak trochę creepy się wyciąga. Jak jakaś zdobycz. Okej. Przyjechała piękna, nowa, nieporysowana. Muszę jeszcze trochę przeczyścić, bo jest lekko przykurzona. Widać, gdzieś stała na półce przez jakiś czas. Jest.
Wspaniale. Okej. Zobaczcie. Tutaj w tym świetle nie będzie tak dobrze widać, ale jest to całkiem fajny model. Myślę, że będzie ok. No i teraz zobaczcie. Uszy, które znajdują się w tej głowie, są to uszy, które są nieco mniejsze, powiedzmy, niż standard europejski. I teraz jeżeli doczepiłbym do tej głowy uszy, które posiadam, silikonowe, to będą one znacznie większe i nie wyglądałoby to fajnie. Co tu zrobić? Kiedy zamówiłem już głowę, ale do tego nie pasują uszy, które też zamówiłem czarne, silikonowe. I oto właśnie przyjechały do nas uszy. No to jakieś jeszcze włoski. Dobra, okej, mam to. Przyjechały uszy, ale również Made in China. A to oznacza, że są doskonale wyskalowane do mojej głowy. Moi drodzy, to ucho, które znajduje się tutaj i to ucho, które mam kupione zupełnie w innej firmie, jest dokładnie tej samej wielkości. I <laughs> kamień spadł mi z serca, bo w tym momencie dokładnie ten element będzie tutaj doskonale pasował. Zrobiłem pomiary i jest to naprawdę 1 do 1, czyli zarówno te uszy, które kupiłem do tej głowy, w których będą montowane mikrofony, cały system mikrofonowy, jak i te, które się tutaj znajdują, są dokładnie tej samej wielkości. Bardzo dobrze. A system mocowania będzie polegał na tym, że kolejną czynnością, którą będę robił, będzie odcięcie tych uszu, które się tutaj znajdują w tej głowie. Całkowicie. Będę musiał znaleźć jakiś sposób pomiaru, tak aby punkty cięcia okręgów, zarówno z tej, jak i z tej strony, były bardzo dokładne. To musi wyglądać po prostu perfekto. Wtedy będę miał dostęp do tej części wewnętrznej, w której będę montował po prostu elektronikę. System mocowania znajduje się tutaj właśnie od spodu i również od spodu będą montowane gniazda XLR do zasilania mikrofonów pojemnościowych.
Na sam początek, ponieważ nie wiem jeszcze dokładnie, jak wyjdzie montaż, muszę zrobić próbę. I zacznę od wkładek mikrofonowych firmy Behringer. Coś taniego, coś zupełnie niedrogiego, no niestety z wysokim współczynnikiem szumów, ale będziemy w postprodukcji to naprawiać. Jeżeli to się bardzo ładnie przyjmie i wszystkie testy związane z pionem, nazwijmy to dotykowym, czyli wszystko, co ma związek z dotykiem i przekładaniem się tego dotyku na dźwięk, jeżeli to wypadnie pomyślnie, wtedy będziemy montowali do środka naprawdę dobre, niskoszumowe mikrofony. A czy jestem zadowolony? Jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że wy również niedługo. I cały montaż tak myślę, że będę wrzucał w jakiejś dokumentacji fotograficznej. Kto wie, może będę nawet jakiś filmik do tego nagrywał. Ale prawda jest taka, że mamy już głowę, mamy już uszy silikonowe. A teraz zobaczymy, aby to wszystko wyszło ładnie osiowo. I jeżeli to zagra, to wtedy zabieramy się już za montaż elektroniki. Kolejnym pomysłem na tą głowę było jej pomalowanie czarnym matem. Ale mam dylemat, bo tutaj muszę dobrać odpowiednią farbę, która po prostu przywiera do powierzchni plastikowych, a nie jest to takie proste. Nie chciałbym jej zepsuć, kładąc lakier matowy, który będzie odpadał albo się złuszczy. Będę musiał tutaj nad czymś się zastanowić, ale to jest na razie koncept. Nie zakładam na ten moment malowania tej głowy. Zobaczymy, jaki będzie wasz odbiór. Jeżeli okaże się, że refleksy światła, które teraz, jak zobaczycie, one się tak bardzo fajnie układają, będą ok, to zostawimy. Jeżeli będzie z tym problem, wówczas głowa będzie pomalowana u lakiernika na czarny mat. Jak wiecie, czarny mat bardzo ładnie przyjmuje światło, bardzo ładnie to światło się układa. Powinno być w porządku. O. Zawsze bardzo się cieszę, kiedy wszystkie elementy trafiają już na stół i mogę zaczynać swoją pracę. Myślę, że to jeszcze chwilę potrwa, ale mamy wszystkie składniki, od których powinniśmy zacząć, więc pora zabierać się do roboty. Relacje pewnie będą wrzucane co jakiś czas na Instagram, może na TikToka. Będziecie obserwować, będziecie widzieć. Na dzisiaj tyle. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.